Wnusia mi powiedziała, ja powiedziałem, jak to się nosi, pytałem, to ona mówi, że tu trochę grzywka i tam dziadku bardzo z tyłu, tak. Trochę bardzo z tyłu, nie wiem, czy to mam ok, proszę zobaczyć, czy to wystarczająco, dziubek jest tam i z tej. Ja myślę, że dobrze. Chciałem trochę tak po hipstersku. Dzisiaj w moim jakże popularnym już cyklu pod tytułem Jak może być, zawędrowałem przed drzwi Warszawskiej Akademii Teatralnej. Podobno łatwiej się do niej dostać niż dostać się do teatru po jej zakończeniu. Chciałem właśnie opowiedzieć o roli aktora w teatrze, o tym, jak aktor przygotowuje się do roli. Aktor nie istnieje. On istnieje wirtualnie, ale on nie istnieje, bo on może tylko zaistnieć wtedy, kiedy ma tekst. Jak aktor dostaje tekst, o ho, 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 to on wtedy istnieje, bo on co on? On uczy się tego tekstu w domu pilnie, zaniedbując inne domowe czynności, jak śmieci czy wyprowadzenia psa i tak dalej, bo to dla niego nie znaczy nic, gdyż jego psim obowiązkiem jest to, żeby się tej roli nauczyć. Jak on się tej roli nauczy, to później jego zadanie polega na tym, żeby tą rolę oddać. Żeby ją oddać na scenie i w czasie tego oddawania urozmaicić, dobrać do niej odpowiedni zestaw min i gestów. Tu dla aktora to już by było prawdopodobnie za dużo, więc dyrektor teatru daje mu reżysera wykształconego, przepraszam bardzo, ja tutaj reżysera, no taka jest praca na planie, ja nie mam ludzi, żeby mi tu i te samochody, więc on dostaje reżysera, ale ten reżyser jest po to wykształcony, żeby on, reżyser, dobrał aktorowi odpowiednie miny do odpowiednich słów, żeby po prostu to nie było gołosłowne. Aktor może tego nie zauważyć i czasem z minami przedobrzy. I co? I jeszcze, <laughs> to nie wszystko. Zobaczcie, ile to jest do pamiętania, bo ten aktor musi jeszcze pamiętać sytuację, którą mu wyznaczył reżyser. Gdzie ma stać, gdzie ma iść, co ma robić. Mniej więcej jak pionki na szachownicy. On musi się tego nauczyć. Zobaczcie, to już jest niestety dosyć dużo. I co aktor ma? Co ma? Stresa ma, że on coś zapomni, zapomni słów, zapomni sytuację, czy po prostu inne miny, że będzie robił dobrą minę do złej gry, albo odwrotnie. I on ma stresa. Przede wszystkim ma stresa z tego powodu, że koledzy, najlepsi jego koledzy z garderoby będą się z niego za plecami śmiali i szydzili. Widz będzie go wytykał palcami na ulicy, a najgorsze tego, to jest stresujące, bo aktor martwi się, że przez niego Szekspir będzie się przewracał W grobie. I co ja teraz robię? Tak nie może, proszę Państwa, być. Tak nie może być. I od tego właśnie ja tu jestem. Jak może być? Czyli jak może być inaczej, żeby tego stresa ten aktor nie miał? Otóż co ja robię? To jest dosyć takie mocne cięcie, bo ja zostawiam, przepraszam, Szekspira w grobie i gram to, co mi ślina na język przyniesie. Gram nieświadomie, świadomy strumień świadomości. Ja nigdy nie mogę zapomnieć tekstu, bo ja nie wiem, co ja powiem. Ja po prostu gram z niczego, czyli z głowy. I to jest fantastyczne, bo ja <laughs> nigdy nie wiem, co ja powiem. I a nuż, wbrew obiegowej opinii, ja wymyślę coś mądrego i zaskoczę tym widza i siebie samego. Ale nabałaganiłem. Zobaczcie, jeżeli ja muszę to jeszcze raz nagrywać, to co dopiero jak to ktoś niedoświadczony. Uważam, że ta metoda jest niestresująca, polecam ją aktorom, tylko może nie za dosłownie, bo można wylecieć z teatru. <laughs>